Dzień dobry wieczór, witajcie w Osnowie. W tym odcinku Osnowa News chciałbym Wam przekazać kilka informacji dotyczących naszych promocji na święta. Przedstawić dwa produkty, które uważam, że są godne uwagi, a są nowe w naszym sklepie. No jeden już troszeczkę jest, nawet się zdążył wyprzedać, ale już jadą następne egzemplarze, także myślę, że powinien Was ten produkt zainteresować. No to zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że chciałbym Wam przedstawić nasz konkurs świąteczny. Możecie wziąć udział w tym konkursie w bardzo prosty sposób. Wystarczy, że zakupicie modele na naszej stronie. Tutaj taką graniczną datą zakupienia tych modeli jest dwunastego listopada. Chodzi o to, o tą najwcześniejszy moment zakupu. Modele możecie kupować nawet do końca grudnia, z tym, że do końca grudnia również musicie dostarczyć taki pomalowany model do nas tutaj do Osnowy. Konkurs będzie podzielony na dwie kategorie, będą to małe i duże modele. Te kategorie będziemy, że tak powiem, samodzielnie ustalać, czyli w momencie, kiedy wyślecie do nas model, no to my go zakwalifikujemy do jakiejś konkretnej kategorii. Padały pytania o to, czy możecie mieć zgłoszony więcej niż jeden model. Oczywiście możecie. Możecie zgłosić model w różnych kategoriach, możecie w tej samej na przykład dwa modele. To, że tak powiem, nie ma tutaj żadnego ograniczenia, także możecie w ten sposób te modele sobie zgłosić. Żeby zgłosić model, musicie skorzystać z formularza. Tutaj jest link do tego formularza. Ten formularz należy wypełnić w ten sposób, że wpisujecie tutaj swoje dane, zgłaszam się do konkursu, jaki to jest model. Model został zakupiony zgodnie z regulaminem konkursu, czyli kupiliście go u nas. Musicie tutaj w tym momencie przedstawić albo numer zamówienia, jeżeli kupowaliście przez internet, lub jeżeli korzystaliście z innej formy zakupu, numer paragonu. No i tutaj wyrazić zgodę na to, że te zdjęcia, które no, zrobimy temu modelowi, będziemy mogli później wykorzystać u nas na stronie, żeby po prostu Was chwalić i pokazywać, jak fajnie te modele malujecie. A kiedy zgłosicie sobie taki model, no to ten model należy dostarczyć do nas, tak jak mówiłem, według tam danych z tego formularza. Tutaj się znajduje to wszystko na blogu u nas, także jak wejdziecie, to, to Was tam przerzuci. Możecie też wejść od razu tutaj na przykład z tego banera głównego, to Was przerzuci od razu tutaj do, do naszego formularza. A jeżeli chcecie się zapoznać dokładnie z regulaminem, co oczywiście <laughs> zalecam, bo żeby nie było później jakichś wątpliwości, no to na blogu macie ten regulamin tutaj wrzucony i możecie się z nim dokładnie zapoznać, co jest wręcz wymagane i musicie to zaznaczyć tam na tym formularzu zgłoszeniowym. To macie cały ten regulamin wypisany, gdzie wysłać, jak wysłać, jaka jest punktacja. Macie dwadzieścia pięć punktów za podstawkę, siedemdziesiąt pięć punktów za model maksymalnie można zdobyć. Jeżeli model jest bez podstawki, bo jest powiedzmy sobie jakimś pojazdem, czy też latającą maszyną, no to wtedy całe sto procent punktów jest przyznawane za malowanie danego modelu. Oczywiście możecie również przesyłać modele na dioramach. Jeżeli będzie tych modeli więcej, to na pewno stworzymy dla tego jakąś oddzielną kategorię. No i oprócz tam powiedzmy prestiżu można zdobyć jakąś tam ciekawą, myślę, kwotę na zakupy w naszym sklepie. Dobrze, to tyle o konkursie. Przejdźmy teraz do naszych promocji, które chcemy Wam zaproponować w miesiącu grudniu. Pierwszą z tych promocji będzie taka, no właściwie czy to jest promocja, no, no będzie to taki ukłon w Waszą stronę. Co tydzień dwieście produktów z naszej oferty będzie posiadało obniżoną cenę, czyli tak jak tu widzicie, mamy produkty, które właśnie już w tym tygodniu obniżyły swoją cenę. Będziecie mogli sobie z tego korzystać. Za tydzień, czyli w następnym tygodniu, czyli w sumie od czwartego grudnia, znowu zostanie ta pula tak jakby wymieniona, będzie dwieście innych produktów i one będą zawsze w jakiejś niższej cenie dla Was dostępne. Poza tym mamy jeszcze taką, <laughs> taką promocję w ciemno, można by powiedzieć. Ona polega na tym, że w momencie, kiedy zgromadzicie jakieś produkty w swoim koszyku, tu Wam pokażę na przykładzie koszyka mojego syna. Macie tutaj na dole w podsumowaniu jest coś takiego, mam kupon rabatowy. Wchodzicie i wpisujecie w to, w to miejsce słowo Christmas. Christmas, jeżeli użyjemy tego kodu, a w tym koszyku tutaj, który zgromadziliśmy, znajdzie się produkt, który będzie podlegał tej promocji, no to powinno Wam się tutaj pojawić, że uzyskaliście jakiś tam rabat. Nie będzie to jakiś może potężny rabat, ale no w zależności od produktów, które weźmiecie, będzie on się gromadził. No i tu macie informację o tym, że otrzymaliście ten rabat zrealizowany. No to jest prawdopodobnie jedna, jeden z tego, z tych, jeden z tych elementów jest poddany temu rabatowi. Jeżeli będzie więcej tych elementów, ten rabat będzie oczywiście wyższy.
Dodatkową taką, myślę, ciekawą <laughs> sprawą będzie to, że w każdym tygodniu wśród osób, które zrobią zakupy za kwotę wyższą niż czterysta złotych, będziemy losować zestawy. No i oczywiście sobie nie przygotowałem, ale myślę, że, że uda mi się to w miarę szybko znaleźć. Już Wam pokazuję. Zobaczymy, czy nam to szybko znajdzie, bo tu niestety na klubie mamy trochę słaby internet, ale okej, znalazł. Czyli mamy, będziemy rozlosowali wśród tych osób, które dokonają tych zakupów. Nie musicie tego nigdzie zgłaszać, my po prostu będziemy widzieć i będziemy wybierać te zamówienia, które właśnie mają tą kwotę powyżej czterystu złotych i te zamówienia wśród nich po prostu wylosujemy jedno, które zostanie, że tak powiem, docenione właśnie takim zestawem Ultimate Starter Set. Jak widzicie, to jest zestaw, który jest wart około pięćset pięćdziesiąt złotych. Będziemy mieli takich zestawów pięć i te zestawy co tydzień będziemy losować. Zawsze w losowaniu biorą tylko te zamówienia, które zostały zrealizowane w danym tygodniu, czyli jeżeli mamy tydzień od poniedziałku do niedzieli i wykonacie w tym czasie takie zamówienie za te czterysta złotych minimum, no to w tej sytuacji to, to Wasze zamówienie weźmie udział w losowaniu. Ważną rzeczą jest to, żebyście pamiętali, że wszystkie te promocje, które tutaj teraz Wam oferujemy, one będą się, one będą dostępne tylko na naszej nowej stronie osnowa kropka p l. Pamiętajcie o tym, że osnowa kropka pasaż dwadzieścia cztery kropka p l no to jest strona, którą powoli wygaszamy i wolelibyśmy, żebyście powoli z niej migrowali na naszą nową stronę. Osoby, które na osnowa kropka p l, e, przepraszam, na osnowa pasaż dwadzieścia cztery e, mają przyznany taki stały rabat dwuprocentowy, po prostu po zarejestrowaniu automatycznie dostaniecie ten rabat, zostanie Wam przydzielony, a dodatkowo otrzymacie taki rabat przy pierwszej transakcji półprocentowy, który będzie się sumował z tymi wszystkimi rabatami. No i taki zestaw raz w tygodniu, właściwie no, na zakończenie tygodnia, czyli po pełnym tygodniu będziemy taki jeden zestaw dla Was losować. Także życzymy szczęścia i udanych zakupów. Dobrze, czyli tak, wspomniałem o tych rabatach, o tych rabatach w ślepo, które się pojawią. Tam też będziemy mieli dwieście produktów, które będą cały czas rotowały, czyli co tydzień będzie nowa pula produktów. Także możecie zawsze spróbować, czy akurat produkt, który dodaliście, nie dostanie jeszcze jakiejś lepszej ceny. Dwa produkty, które chciałem Wam przedstawić, to, to jest Army Bag. Jest to taki produkt, który już nam się wyprzedał teraz, ale jest produktem, który uważam, że jest godny polecenia i teraz w tym następnym zamówieniu, które jedzie do nas właśnie z Hiszpanii od Green Stuff World, mamy zamówione te zestawy. Jest to taki zestaw do transportowania Waszej armii, a jednocześnie do jej przechowywania, czyli możecie tworzyć z tych takich, powiedzmy sobie, półeczek, które tutaj są zbudowane z takiej płyty M D F, które można włożyć właśnie do takiej torby, jak tutaj widzicie na tym, na tym zdjęciu, i później bezpiecznie prze-, prze-, przetransportować swoje modele. Możemy z nich tworzyć też takie właśnie półki, które będą jedna na drugą nachodziły. One są tam w bezpieczny sposób ze sobą połączone, są specjalne takie zaczepy. No i później w razie czego możemy taką półkę w całości wyciągnąć z tego zestawu i włożyć sobie do tego, do tej torby, żeby przenieść nasze modele. Modele są zabezpieczone w ten sposób, że każda z tych półeczek, które tutaj widzicie, jest magnetyczna, czyli ma taką samoklejącą powierzchnię, którą naklejacie po prostu tutaj, jest to magnes. No i jeżeli w waszym modelu, w podstawce modelu wkleicie sobie, no powiedzmy sobie jakąś podkładkę metalową, no to ten model powinien ładnie chwycić do tego, do tego, do tej magnetycznej płyty, która tutaj jest, i po prostu będzie się trzymał. Oczywiście no, nie należy tym w jakiś sposób rzucać i tak dalej, bo tutaj ten, ten siła tego magnesu może nam nie wystarczyć, ale do takiego normalnego, cywilizowanego transportu w zupełności to wystarczy. A przy okazji, jak widzicie, te półeczki są wyciągane, także możemy sobie wyciągnąć półkę i dopiero wtedy wyciągać z niej modele. Te półki są tak skonstruowane, że mają taką powierzchnię, że mniej więcej jesteśmy w stanie zmieścić tu około pięćdziesięciu czterech modeli na podstawkach dwadzieścia pięć milimetrów, no około trzydziestu sześciu modeli na podstawce trzydzieści dwa milimetry powinno na tą półeczkę wejść. Dobrze, kolejnym produktem, który chciałbym Wam przedstawić, tutaj do tego zaraz wejdę, są nowe pędzle Rosemary and Co, seria, seria dwudziesta druga, czyli takie jeszcze bardziej koliński koliński, że tak się wyrażę. Mamy tutaj po prostu jeszcze bardziej, jeszcze wyższej jakości włosie Koliński, które zostało umieszczone właśnie w pędzlach serii dwadzieścia dwa. One są nazywane Pure Kolinsky Designer. To jest taka seria, która właśnie jest przeznaczona specjalnie dla, że tak powiem, proartystów, którzy potrzebują najlepszego włosia i bardzo dobrze te pędzle trzymają i też troszeczkę są dłuższe, jest troszeczkę dłuższe włosie niż włosie na serii na przykład trzydzieści trzy, którą do tej pory mieliśmy jako najwyższą z, właśnie z firmy Rosemary and Co.
No dobrze, to tyle w tym odcinku. A, jeszcze, jeszcze jedna rzecz. Możecie również uzyskać, jeżeli będziecie subskrybować nasz kanał, to dla tych subskrybentów naszego kanału będziemy mieli też właśnie kubek, kubki, takie, które będą z takim logo. No i oczywiście no, bycie naszym subskrybentem oznacza, że no, niestety musicie być też naszym klientem, czyli będziemy mieli też taki specjalny formularz, gdzie będziecie mogli zgłosić swoją ksywkę z YouTube'a i podać swoje namiary jako naszego klienta, czyli tam powiedzmy adres mailowy, czy też imię i nazwisko, to zobaczymy jeszcze jakie, jakie dane będziemy tutaj wymagać. No i przy Waszych kolejnych zamówieniach będziemy Wam dorzucać właśnie taki, dorzucimy Wam w grudniu na pewno taki jeden kubeczek i będziecie mogli świętować z nami święta razem z Inkwizycją. Także myślę, że wesołych świąt i życzę Wam udanych zakupów. Będziemy oczywiście dokładać jak największej staranności, żeby Wasze zamówienia jak najszybciej opuszczały nasze magazyny i żebyście mogli się cieszyć tym, co postanowicie u nas zakupić. I to tyle w tym odcinku. Na razie, cześć!